Dobra, no zobaczmy tego traina może troszeczkę, co tutaj się stanie. Jest rush na B S A. Będzie przez smoka wyjście, czy na łoku, jak fleszyk poleciał, na M T W. No ten fleszyk trochę za głęboki był, ale no dobry headshot. No Kunaj tu z dwoma fragami, nasz star player. Device? Nie, no ja uważam, że Device dobry byłby nabytkiem na przykład do G dwa, tylko ja nie chcę się wiedzieć, żeby Device odszedł, nie? Pamiętajcie, nie ma zawodnika, za którego no... Nie ma takiego czegoś, że nie ma zawodnika na sprzedaż. Nie ma takiego czegoś, kurwa, stary. Jak dasz dobrą ofertę, to każdego zawodnika sprzedasz, no. Za, za każdy hajs, tak? Dobra, będzie wyjście z małej draby. Tutaj będzie zaraz Szenik sobie smurfował. A tutaj Tapczan to ze scoutem się no zoomy. MacMagic, ale wiesz co? No chyba, że nie będzie chciał odejść. Ja nie wiem właśnie, jak to wygląda z tym nieodejściem zawodnika. Ja akurat nie, nie siedzę w tym aż tak, w transferach. Jak masz w kontrakcie, ktoś może cię wykupić, tak? Bo masz w kontrakcie za daną kwotę, to ty możesz powiedzieć, że ku-, nie chcesz? Jak masz to w kontrakcie zawarte? Bo to jest też, yy, wiecie... Yy, ale zacznijmy od tego, że ku-, no też nie ma takiego czegoś, że no jak ktoś ci da taką ofertę, ku-, pięć razy wyższą albo osiem razy wyższą, no to każdy zawodnik pójdzie, no. Tak samo jak Niko. Monesi też pewnie dostał taki hajs, że ch-. Dobra, oglądamy, Ku-, gdzie jest Kunaj, nasz star player. Oglądamy Kunaja, widzowie. My, widzowie, trenujemy wszystkie mapy. My po prostu sobie gramy wszystkie mapy, trenu-, trenujemy. Dla nas takie kwalifikacje to jest też jak trening traktujemy, żeby też, y, Kunaj, Aitel, y, i ekipa się tak na oficjalach wgrali troszeczkę, nie? No MacMagic, ale ja też miałem kontrakty, tak? Ja też miałem kontrakty, też miałem, y, kwotę odstępnego, jak grałem za moich czasów i wszystko. Ja miałem na przykład tak, że Kinguin, to mnie, jak wszedłem do Kinguin Sprite, to ja miałem kwotę wykupu, to oni mnie po prostu kupili i tyle, nie? A to, czy ja bym chciał, czy nie, no ja i tak bym musiał tam zagrać. Kogoś dostępnego? K-, jeśli miałem kogoś dostępnego ściągać, to ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie.
Wiecie, no są różne kontrakty, ku-, różne klauzule i wiecie, tutaj, tutaj naprawdę, kur-, no człowiek nie, nie siedzi aż tak w tych kontraktach, bo ja tyle kontraktów nie miałem też w swoim życiu, wiesz, o kur-, taki hedzik od Kunaja, że drugiego fraga w ogóle zdobył, to jestem w szoku. <laughs> Że on się tak odwinął, dziwnie to wyglądało w ogóle, no ale ciekawa sytuacja. No ja też, wiecie, wszystkiego nie wiem, tak? O kontraktach. Ja mogę wam tylko powiedzieć to, co ja miałem w kontraktach, wzorować się na tym, a te nowe kontrakty są troszkę inaczej zawarte, tak? Więcej klauzul jest jakiś, bezpieczeństwa dla zawodników. Kiedyś to kur-, mogli tobą szamotać jak kur-, workiem ziemniaków, nie? Dlatego ja też mówię na podstawie swoich, tak? Kontraktów. E-sport jest troszkę inny niż sport, nie? Zacznijmy od tego. I trochę inaczej to wszystko wygląda. Zły radar ma ten chód na trainie, no ale co ja ci zrobię, no stary. No ma, w sumie ma zły radar. Yy, Grix, Kevix. Grix to chyba o nim mowa, tak? Tak mi się wydaje. Że tam mówią o nim bardzo dużo, że świetny snajper, ale też nie wiadomo, jak on sobie poradził właśnie takim na poziomie tier jeden, nie? Co jakiś czas są te kwale Narodowej Drużyny Sportu, to chyba są ostatnie, ja nie wiem właśnie. Wczoraj ile drużyn? Jedna awansowała, a wiem, że cztery chyba mają awansować jakoś tak. Potem są play-offy, jakoś tak. Nie wiem, czy będą jeszcze kwalifikacje. A, dwóch z kwali, dwa mają inwy, okej, dobra. Dobra, rozumiem. Kuba. No, myślałem, że tu invite'ów żadnych nie ma. No. Jest pięć na dwa sytuacja. Zobaczmy, czy tutaj Digl coś wykombinuje. No, Digl chyba tu nic nie wykombinuje, bo tu typ zachodzi przy piątce. Na tym F F A serwerze jeszcze będzie trochę zmian, widzowie, no dlatego na razie I P tutaj nie podaję, bo ten serwer jeszcze potrafi zalagować i też rozwiązują problem tego lagowania serwera, bo tam te lagowania jakiś plugin musi robić, widzowie, i teraz kminimy, co to za plugin może robić, nie? Co jak co. Bo właśnie nie wiemy, jaki to może być plugin robić i tam chłopacy ogarniają teraz.
No specjalista, no ja ogólnie cały czas ubolewam na przykład nad tym, że nie ma po prostu, wiecie, tych, po prostu mistrzostw świata w Countera, nie? Że nie ma takiego czegoś, że twoja polska reprezentacja gra, jak kiedyś to było, bo kiedyś były takie właśnie mecze, miałeś trenera reprezentacji Polski i on wybierał zawodników, nie? To sprawa to była i to było w C S jeden sześć, w C S Source to było, w C S jeden pięć, bardzo fajne turnieje to były, nie? A teraz takiego czegoś nie ma, no w C S G O też tam był taki jeden turniej chyba, ale chyba taki jeden był turniej, a tak to nie ma takiego czegoś, to jest chuj. Ja uważam, że to jest jedna z najgorszych rzeczy, że nie ma takich mistrzostw świata, nie? Takiego czegoś. Ale Wesk to to nie to, Wesk to nie. Był turniej normalnie Mistrzostwa Świata i tam polskie, repre-, normalnie Polska, Francja grała, Anglia, różne tam narodowości. Tylko jeden taki turniej był, a Wesk to tam normalnie drużyny grały, kurwa, normalnie grały pod swoją banderą, a tam Ago grało, tak, Fnatic, kurwa, grali i tam inne, no nie? Tylko ci, co mieli E U składy, to musieli dobrać kogoś. No ja uważam, że takie coś by w chuj oddało. No stary, no ja... Każdy by, słuchajcie, jakby wiedzie, jakby każdy wiedział, bo to inaczej w ogóle człowiek podchodzi do tego, jak gra Polska, tak? Miks, no, polska reprezentacja, inaczej człowiek podchodzi do takiego czegoś, że oglądasz po prostu, wiesz, swoją narodową drużynę. Masz powołania, zajebiste by to było. Ferran, jedna i druga akademia jest dobra. W sumie ogólnie overall, no to wydaje mi się, że Akademia Spirit była lepsza, nie? Przez dłuższy czas. A teraz ciężko mi stwierdzić, jedna i druga jest zajebista. Exus tak, Exus był, oho, ho, kunaj, mordeczko, czasami kiera taka będzie. Exus powołany, tak, jest, Exus powołany na trenera Ukrainy, zgadza się. Ale tu się dzieje, ty w B S-ie, kampi, ostro. Zobaczymy, czy Shani się będzie go spodziewał, raczej nie. Jaką dobrał? Nie wiem, stary, tu, tu jest tylu zawodników, że nie jestem w stanie tobie teraz odpowiedzieć. No to wiesz, dema trzeba obejrzeć, poglądać, ciężko stwierdzić kogo. Na Kiro, ale wiesz, zawsze znajdziesz okienko, gdzie będziesz mógł zabrać zawodnika na takie coś, nie? Zawsze znajdziesz okienko. Mistrzostwa Miast? Było takie coś, no. Ty, w sumie racja, było takie tak Mistrzostwa Miast w jeden sześć. No Nikiej, no wydaje mi się, że Srom miałby szansę dostać się do reprezentacji Niemiec, chyba no sto procent. Typ go znajdzie? Znajdzie go. Patrz, jak go szuka. Typ nie, nie rozbrajał, nie defował, tylko szukał. To jest ciekawa sytuacja. Na S C wczoraj przegraliśmy. Znaczy, no jak się uda wygrać ten turniej, tak, no to wtedy tam masz szansę właśnie do zagrania na takim dużym la-, lanie, w, nie wiem, w Arabii chyba, tak? Ale nie jestem pewny.
Ale my też traktujemy to jako po prostu trening. Chłopacy traktują to jako trening. Oho. Ojen. A ty musiał być k***a w szoku. Znaczy, no chłopacy dostają wynagrodzenie w żelkach, nie? Za, no tak na serio płacimy cztery złote za godzinę. cztery pięćdziesiąt, no. Nie pie, nie pie, druga kosa będzie. <laughs> Ja. Ale Digl, nie masz bomby. Ja pier... Ale się dzieje, ty. Ale wydaje mi się, że jak na polskie realia cztery pięćdziesiąt to jest okej cena, co? Widzowie. Dobra, gdzie Kunaj, szefie. Ole flash poleciał. Dig tutaj heady wali, a tu Kunaja chciałem obejrzeć, żeby on tu walnął heady, on dostał mleko na pysk. Nie no, cztery pięćdziesiąt za godzinę, no już nie, nie jesteśmy jakimiś, wiecie, katami. cztery pięćdziesiąt za godzinę, no wydaje mi się, że to jest okej. Złotego, polskiego złotego. No jasne, że brutto, a co ty myślałeś, k***a, stary? No już nie przesadzajmy też. Kur... Ja nie wiem, nie może być za dobrze. O, typ z góry wychyli. Niezły wyskok. No, chłopacy robią nadgodziny czasami, żeby więcej sobie dorobić. Za wygranie turnieju, no to wiecie, no tak jak tam kolega napisał, pięć procent może nie, ale tam z piętnaście do dwudziestu procent to chłopacy dostają, nie? No zobaczmy, oho, ile ludzi tam jest. Ty tam k***a gonił tym celownikiem. Macio, jaki hedzik. Oho, wejście B jest.
Gdzie tam kurwa goni Aitel? <laughs> Ja pi- Ej, tak się dzieje w tym meczu, że chuj. Na tier jeden? No jeśli S A F, no nie, na takie tier dwa gramy jakoś. Tier dwa, tier trzy, coś takiego gramy. Na tier jeden nie mamy grup, żeby znaleźć, ale czasami na tych grupach potrafi jakieś tier jeden drużyna znaleźć, a my nawet nie bierzemy takiej P C W, nie musimy. Raczej gramy na tier dwa, tier trzy P C W, jakieś na S A F, tak? Na jakieś y, Cybershoke, tak, drużyna ta Flameiego, jakieś takie drużyny. Kurwa, jaka zasadzka, tam czterech typa. P C W? No P C W, no musisz tam warunki spełniać też, nie? Żeby, znaczy P C W każdy może grać, no ale nie na takich grupach, co my mamy, no nie? Tylko będziesz miał gorsze grupy do szukania. Czy tutaj będzie jakaś mocniejsza drużyna? No będzie, będzie, no. No dobra, to teraz będzie meczyk ważny. Tapczan versus Destroy, to będzie kumple na siebie grają. To będzie na pewno ciekawa rzecz. Sam jestem ciekaw, jak tutaj wyjdzie ten meczyk. No a potem na Rebels, no. Na Rebels będzie ciekawie na pewno.